Cześć moi drodzy, witajcie, witajcie bardzo serdecznie. Zapraszam wszystkie lwy do wysłuchania czytania na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Kochane lwy, zaczynamy. Zobaczmy, co Was czeka w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Kochani, piszcie mi w komentarzach, co u Was słychać. Ja czytam te komentarze, nie zawsze odpisuję, ale czytam. No i co, życzę Wam cudowności w nowym roku przede wszystkim. Zapraszam Was na mój nowy Instagram Dominika Listarot. Tam będę robiła po angielsku i po polsku czytania na nów, który jest w środę i na pełnię, a tych czytań nie robię tu na kanale, więc warto mnie obserwować na Instagramie, tym publicznym, prywatnym też, ale bardziej publicznym. Także Dominika Listarot, w opisie filmu macie pod spodem linki. Dobra, buziaki, zaczynamy, kochani. Lew. Co dla lwów szykuje rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy? Zobaczmy, sama jestem ciekawa. Lew, rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, lew. I sprawdzamy, kochani, i sprawdzamy. Lew. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, lew. Bardzo proszę o prowadzenie, bardzo proszę o prowadzenie. Lew. Dobra, i sprawdzamy, kochani. Lew. Wow, lwy w swojej energetyce. I nowa droga. I głupiec. Lwy zaczynają od nowa, od zera. Pięknie, idą w nową drogę. Kochane lwy, no coś tutaj się szykuje dla Was od losu. Z pewnością nowe wyzwania, z pewnością lekcje, których lwy jeszcze nie przerabiały, ale w takim korzystnym dla lwa sensie. Dużo osób staje na pozycji króla, zarówno w aspektach zawodowych, ale też widzę tutaj dużo związków małżeńskich zawartych w tym roku u lwa. Dużo jakichś takich deklaracji poważnych, dużo oficjalnych zmian statusu. Tak to widzę. Niektóre lwy zainwestują też w mieszkania, w coś swojego, w coś takiego mocno materialnego, uziemiającego, jak właśnie mieszkanie. No i niektóre lwy zaczną nowy etap w swoim życiu, na nowej drodze. Lwy, które są samotne, bardzo możliwe koło szóstego miesiąca, koło czerwca, poznanie bardzo ważnych osób, z którymi będzie można przez jakiś czas mm, tworzyć dobre relacje uczuciowe. Tak to wygląda lwy i zobaczmy, jak ta energetyka tego roku dla lwa będzie się nam tutaj przedstawiać. Już sprawdzamy. Karty lecą, karty lecą, lwy szaleją. Bardzo ważne jest to, lwy, że jesteście w swojej energii, w ogniu, czyli pod bardzo dobrym rokiem macie mm, rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. W takim sensie energia Wszechświata Was wspiera w tym roku bardzo, bardzo, drogie lwy, pamiętajcie. Sprawdźmy sobie energetykę poszczególnych miesięcy dla lwa na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. I lecimy, kochane lwy, proszę o prowadzenie. I lecimy.
I tak, styczeń, luty, wow, marzec, niesamowite, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień, styczeń, dwa tysiące dwudziesty drugi rok. No pięknie, lwy, no aż mam ciarki, naprawdę pokazałabym Wam, gdybym miała lepszą tą kamerkę. Aż mam ciarki, bardzo energetyczny rok, bardzo taki karmiczny rok dla lwów, bardzo dużo pięknych wydarzeń się zadziewa w tym roku, drogie lwy, dla Was. Ale po kolei. Styczeń. W styczniu mm, lwy, no jeszcze jedną nogą w poprzednim roku, tak bym powiedziała. Energetyka taka bardzo skupiająca Was na energii pieniądza, na sprawach zawodowych, finansowych, jak tu dalej gromadzić tą energię, co tu zrobić, żeby tych finansów było więcej. Gromadzenie, gromadzenie, sprawy zawodowe, finansowe zdecydowanie w styczniu dla lwa. No i luty. Połączenie z kobiecą mocą. To jest tak, albo niektóre lwy dowiedzą się, że oczekują dziecka, ich partnerki lub, lub partnerzy jakiegoś dziecka, albo drogie lwy znajdują osobę, z którą chcą iść przez całe życie, albo mają już tą osobę koło siebie i jakieś deklaracje w lutym wiążące dwie osoby widzę. Zdecydowanie tak, przepiękny miesiąc na odnalezienie miłości, na zawiązanie miłości, a w związkach tych, w których lwy są szczęśliwe i dosłownie to widzę. Przepiękne rzeczy dzieją się w luty, również od otoczenia dla lwów, czyli od otoczenia zawodowego, od otoczenia najbliższych przyjaciół, jakieś miłe niespodzianki zdecydowanie w lutym czekają lwy. Przepiękna energetyka. No i w marcu mamy przede wszystkim skupienie się na sprawach uczuciowych. Ktoś jedzie z kielichem do lwa miłości. Ja Ci daję tutaj miłość, korzystaj, drogi lwie, z tego, bo w marcu zdecydowanie taka energetyka dla Was, drogie lwy. Dużo spraw uczuciowych się tutaj wyjaśni, dużo przepięknych momentów w marcu. W kwietniu mamy księżyc. A księżyc budzi czasami taką naszą ciemną stronę. Czyli kwiecień jest wyzwaniem dla lwów, a, jakieś lekcje od losu, gdzie lwy będą musiały powalczyć z tą swoją ciemną stroną. Nie wiem, czy to są jakieś uzależnienia, czy jakieś rzeczy, które przeszkadzają Wam ogólnie. Natomiast los posyła Wam trochę lekcji w kwietniu i mam też takie poczucie, że lwy poczują pewną niepewność, jeśli chodzi o a takie nie o życie uczuciowe, ale o postrzeganie samych siebie. Dosłownie tak, stąd też wiele wątpliwości w kwietniu. No i mamy maj, spotkanie czarownic, karta trójka kielichów, to takie połączenie czarownic.
Lwy będą w gronie bliskich osób, połączone z bliskimi osobami, dużo rozwoju duchowego w maju, co niektóre lwy może będą dużo medytować, co niektóre lwy wyruszą na jakieś kursy, natomiast podnoszenie swoich wibracji jak najbardziej w maju. I teraz mamy czerwiec. Pięknie, oddech, oddychamy, wszystko je, idzie, jedzie swoim torem, lwy spokojnie sobie oddychają, energia pieniądza się zgadza, wszystko się zgadza i oddychamy. No i w czerwcu lwy powinny się zastanowić, mamy balans. A już to mówiłam poprzednim znakom, jak pojawia się ta karta, to mamy maj, czerwiec, lipiec, czyli w lipcu lwy zdecydowanie powinnyście sobie zrobić, moi drogie kochane, ile otrzymujecie od ludzi, tyle samo dawajcie w zamian. Nie dajcie się wykorzystywać, ale też nie róbcie w drugą stronę, że od kogoś więcej bierzecie niż dajecie. Lipiec to taki, taki miesiąc będzie balansu. Balansu utrzymywania harmonii. Zobaczcie, gdzie są jakieś nierówności, drogie lwy, i postarajcie się to wyrównać, żeby był ten balans. Tyle samo, ile otrzymujecie, tyle samo dawajcie. Mhm. I od Wszechświata dosłownie to do Was przyjdzie. Teraz tak, sierpień. No, lwy w ogniu ponownie. A widzę jakieś awanse, widzę bardzo dużo zmian pozycji zawodowych, widzę też e, jakiś walk w sądzie, na zasadzie walczące lwy, nie wiem o co lwy będą walczyły w sierpniu, ale o pozycję, o siebie. A, i widzę, że dla niektórych lwów a, taka walka, typowa walka, um, nie będzie korzystna. Korzystniej będzie doradzić się osoby, która się zna. Nie wiem, może mówię to do trzech lwów albo do jednego, ale jakoś tak mi to przyszło na myśl, że trzeba będzie w sierpniu e, dosięgnąć porady jakiejś osoby, która pomoże w jakiejś, nie wiem, walce, w jakimś nieporozumieniu, w jakiejś kłótni, w mediacjach. Tak to wygląda, drogie lwy. No i co, wrzesień po tych walkach mamy przeciążony. Przeciążone lwy są przeciążone, lwy są zmęczone. E, jeśli we wrześniu będziecie mogły, drogie lwy, brać urlopy, brać um, odpoczynki i wyjeżdżać, odpoczywać, bo mamy dziesiątkę buław, która jest bardzo męcząca. Mhm. No i co? Październik. Lwy wracają a w paziu buław, czyli nowa energia, nowa kreacja do działania na polu zawodowym. W miłościach trochę zawirowań, trochę chaosu, ale to lwy lubią i będzie się działo. No i listopad.
Oddech, odpoczynek, zbieranie dotychczasowych doświadczeń, które zadziały się przez cały rok. Troszkę wątpliwości, jeśli chodzi o sprawy uczuciowe. Możliwe, że jakaś nowa osoba się tutaj pojawia dla lwa. No i co? W grudniu wybór, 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 wybór między dwiema osobami, wybór między dwoma drogami, wybór, co ja mam dalej ze sobą zrobić. I lew podejmuje tutaj tą decyzję. Dosłownie tak. No i po prostu lwy niesamowite to jest styczeń dwa tysiące drugi rok. Wchodzicie z energetyką spełnienia marzeń, gwiazda. Przepięknie, przepięknie lwy, no wspaniały rok dla Was, bardzo wspierający. No i co? Kończycie rok w zasadzie z gwiazdą w tle. Niesamowite. Ży-, życzę Wam samych cudowności. Dalej mam gęsią skórkę przy Was, lwy, także taką pozytywną, a więc czuję, że to będzie dla Was naprawdę cudny, cudny rok. Trzymajcie się, kochani, pamiętajcie, żeby followować mój Instagram Dominika Listarot. Tam wkrótce czekają Was czytania na nów. No i co? Do zobaczenia, buziaki.